Witaj. Zaczynam nagrywać dzisiejsze wideo w afekcie. Jego przyczyna jest następująca. Jakiś czas temu zwróciła się do mnie organizatorka ustawień narodowych, które mają odbyć się w Kaliszu 15 sierpnia, abym pomógł jej w promowaniu tego charytatywnego wydarzenia. Mój pierwszy kontakt z ustawieniami hellingerowskimi, bo o nie właśnie w tym wydarzeniu chodzi, miał miejsce około 10 lat temu. Przyjąłem wtedy zaproszenie znajomej i wziąłem udział w ustawieniach. Szczerze mówiąc, poszedłem tam, aby udowodnić, że to wszystko jest jedną wielką ściemą. Ale to, czego wtedy doświadczyłem, spowodowało, że pojawił się respekt przed proponowaną przez Hellingera pracą z polem. Postanowiłem więc umieścić post dotyczący Kalisza na mojej stronie w Facebooku. Może to przypadek, ale 2 dni później otrzymałem polecenie od portalu, aby w terminie do 20 sierpnia oczyścić grupę ze wszystkich postów niezgodnych z regulaminem. Sprawa jasna, że przy ponad 10 tysiącach członków jest to zadanie niewykonalne. Tym bardziej, że tego regulaminu po prostu nie znam. Uważam, że absolutna większość postów w grupie jest w porządku. Wszystko wygląda więc na to, że nie jest wykluczone zamknięcie grupy. Nie przejmuję się tym zbytnio, bo już w następnym tygodniu przedstawię pewną aplikację, która sprawi, że członkowie społeczności, która tworzyła się w ciągu 1,5 roku, nie stracą ze sobą kontaktu. Okej, związek z moim postem na temat ustawień w Kaliszu i list Facebooka do mnie mógł być jeszcze dziełem przypadku. Następne wydarzenie utwierdziło mnie jednak w przekonaniu, że to niezupełnie tak. Otóż poprosiłem redakcję znanego, renomowanego miesięcznika o umieszczenie na stronie internetowej informacji o ustawieniach w Kaliszu. Już następnego dnia czytelnicy mogli przeczytać informacje o ustawieniach, ale już 2 dni później otrzymałem telefon od redakcji, że wideo zostało zdjęte ze strony i to w związku z masowymi komentarzami czytelników zarzucającymi redakcji promowanie wydarzeń politycznych, kontakty z narodowcami itd. Jestem pewien, że autorzy tych komentarzy nie zadali sobie trudu, żeby zapoznać się z intencjami organizatorów. Wobec tego zamieszania czuję się wyzwany do tablicy. A więc zacytuję ze strony informującej o Hellingerze i ustawieniach. Ustawienia hellingerowskie, zwane też ustawieniami rodzinnymi, są metodą transformacji istotnych tematów osobistych oraz systemowych. Pozwalają rozpoznać źródło problemu na głębokim poziomie, zrozumieć dynamikę danej sprawy, a także zrobić istotny krok w kierunku optymalnej zmiany. Proces ustawienia przywraca harmonię naszej kondycji psychiczno-cielesnej, oraz w naszych relacjach z innymi ludźmi. Tyle cytat. A więc w klasycznych ustawieniach chodzi o ustawienia rodzinne. Ale czy my, Polacy, nie jesteśmy jedną wielką rodziną? Choć tak bardzo podzieloną, skłóconą, rozdartą, z historią pełną bólu i cierpienia. Rozbiory, powstania, wojny, okupacje. Jest jakaś praprzyczyna w polu tego państwa, tej ziemi, że ustawiliśmy się w pozycji ofiar. Tę przyczynę trzeba poznać, odebrać naukę, podziękować nauczycielom i zacząć pisać historię narodu na nowo. Pragnę uspokoić tych wszystkich, którym przeszkadza tytuł kaliskiego wydarzenia – Ustawienia Narodowe. Nie jest zamiarem organizatora ustawienie narodu przeciw czemu lub komukolwiek. Wydarzenie ma absolutnie apolityczny charakter i nie przypuszczam, żeby wśród przybyłych znalazł się choć jeden polityk. Również żaden z organizatorów nie ma aspiracji politycznych. Chodzi o głęboki wgląd w praprzyczyny naszej smutnej historii i o wyciągnięcie wniosków. To będzie praca duchowa z polem. Nic więcej, ale też <laughs> nic mniej. Nie jest wykluczone, że w związku ze wspomnianym już zamieszaniem wokół tytułu wydarzenia na kaliskie spotkanie zostali już oddelegowani przedstawiciele organizacji czuwających nad porządkiem publicznym. Będą zawiedzeni. A może poczują tam po raz pierwszy energię nowej ziemi, nowej Polski? Informacje o wydarzeniu kaliskim zamieszczam w opisie do wideo. Ja się wybieram. Czy dołączysz? Następny temat. Czas biegnie nieubłaganie. To już 2 lata od śmierci Marka Remuszko, założyciela i redaktora naczelnego Nieznanego Świata. Właśnie ukazała się książka pod tytułem Każdy ma swoją ścieżkę. Jest to zbiór felietonów, które ukazywały się w Nieznanym Świecie w każdym numerze miesięcznika od 1990 roku. Jak czytamy we wstępie, są one wielowymiarowym zapisem otaczającego nas świata, postrzeganego uważnym okiem reportera, dla którego najważniejsza była wolność wewnętrzna i prawo każdego człowieka do dokonywania wyboru własnej drogi życiowej i duchowej. Zaznaczam, że to nie jest książka, którą można przeczytać jednym tchem od deski do deski i to nie tylko ze względu na jej objętość. Książka liczy 415 stron. Osobiście otwieram ją na chybił trafił, jak właśnie teraz. Nieznany świat, listopad 2001. Tytuł: Piramidy naszych marzeń. Pierwsze zdanie jest ponadczasowe. Walczmy skutecznie z osaczającymi nas zewsząd piramidalnymi głupstwami. Demontujmy piramidy strachu, budujmy piramidy ducha. Pamiętam, że na krótko po odejściu Marka jeden z jego znajomych channelował przekaz od niego. Przekaz ten umieściłem na moim blogu pod tytułem Marek nadaje z nieznanego świata. Link znajdziesz pod tym wideo. Pamięć zapadła mi otrzymana wtedy od Marka instrukcja, abyśmy nie brali tego świata zbyt na serio.
W jednym z komentarzy moja działalność na kanale YouTube została porównana do rozdawania słuchaczom latarni. Piękne porównanie i może coś w tym jest. Bardzo rezonuje ze mną pewne stwierdzenie, które odnalazłem jakiś czas temu w sieci. Brzmi ono: ludzi nie trzeba ratować. Ludzie potrzebują wiedzy o własnej mocy i o tym, jak uzyskać do niej dostęp. To wszystko. Zostańmy przy wspomnianej już metaforze z latarniami. Ty, który słuchasz tego nagrania, otrzymałeś latarnię. Nie zapomnij tylko, że jest to latarnia słoneczna, a każda nowa latarnia słoneczna musi zostać włączona. Przełącznik powinien zostać przesunięty na on. Inaczej energia nie zostanie przekształcona w światło. Spróbujmy więc włączyć ową latarnię, sprawić, aby zaczęła ona świecić, abyś ty stał się źródłem światła. Zanim przystąpimy, przeczytam ci krótki fragment z kursu cudów, właśnie o świetle. Posłuchaj. W obliczu światła, które dziś otrzymasz, świat będzie blaknął, aż zniknie całkowicie i zobaczysz, jak pojawia się inny świat, na opisanie którego brak słów. Teraz wchodzimy bezpośrednio w światło. Zamknij oczy na świat, który widzisz, i w cichej ciemności patrz, jak światła, które nie są z tego świata, zapalają się jedno po drugim, do momentu, aż gubi się wszelkie znaczenie tego, gdzie jedno się zaczyna, a drugie kończy, gdy zlewają się one w jedno. Światła nieba chylą się ku tobie. Aniołowie rozświetlają drogę tak, że znika wszelka ciemność, a ty stoisz w świetle tak jasnym i wyraźnym, że potrafisz zrozumieć wszystkie rzeczy, które widzisz. Może mała chwila zaskoczenia sprawi, że zatrzymasz się, zanim uświadomisz sobie, że świat, który widzisz przed sobą w świetle, odzwierciedla prawdę, prawdę, którą znałeś i której całkiem nie zapomniałeś, błądząc w snach. Tyle kurs cudów. A teraz obiecana instrukcja obsługi latarni. Wykorzystamy w tym celu pewne nagranie, które właśnie odnalazłem w mojej komórce. Kilka lat temu odwiedziłem Ziemię Świętą. 2 dni spędziłem nad Jeziorem Galilejskim. Odbyłem tam wspaniałą medytację, po zakończeniu której nagrałem plusk wody tego jeziora, aby móc wracać do tych pięknych chwil, kiedy tylko zapragnę. Teraz wykorzystamy to nagranie. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu Jeziora Galilejskiego. Jest zachód słońca. Poczuj panujące energie. Zobacz, jak po świetlistej strudze światła, rzuconej na taflę przez promienie zachodzącego słońca, stąpając po wodzie idzie ci na spotkanie wielki mistrz.
On zaprasza cię, abyś ruszył w jego kierunku. Tak naprawdę jest to twoja boska jaźń, która cię przywołuje. Zrób pierwszy krok z pełną wiarą, że nie ma rzeczy niemożliwych. Ta świetlista istota ma dla ciebie prezent. To latarnia solarna, która zakumulowała całą energię słońca. Za chwilę zrobi się ciemno i tylko od ciebie zależy, czy będziesz przebywał w ciemności. Zostawiam cię w tym procesie na chwilę. Nie zapomnij po przyjęciu latarni przesunąć przełącznika na on. I świeć. Witaj w klubie Zjednoczonych Latarników. Rozmawiałem ostatnio z Krystyną Maciąg, znaną energoterapeutką, medium, nauczycielem duchowym i organizatorką corocznych spotkań Mocy pod Ślężą. Tegoroczne wydarzenie nosi tytuł Powiew Wolności i odbędzie się w dniach 27-29 sierpnia w Sobótce. Wybieram się tam. Informacje o tym spotkaniu znajdziesz w opisie do tego wideo.
Zacytuję fragment najnowszego przekazu, który ostatnio otrzymała Krystyna. A przekazy te przychodzą do niej regularnie już od wielu lat. Posłuchaj. Jednoczcie się, bo to niezwykły czas transformacji. Razem jesteście potęgą nie do pokonania. Świt jest już bardzo bliski. Ziemia rozwarstwia się teraz energetycznie na dwa poziomy, tworząc jakby równoległe dwie ziemie. W ziemskim pojęciu czasu, bo tak naprawdę jest tylko tu i teraz, jeszcze do końca tego roku wiele się wydarzy. Nastąpiło przyspieszenie, a wahadło ewidentnie przechyla szalę w stronę światła. Świt jest już bliski. Tyle fragment przekazu. Otrzymałem właśnie najnowszą książkę Dietera Broersa. Jej tytuł Ewolucja 2021. W pierwszym dniu sprzedaż w Niemczech sprzedano ponad 11 tysięcy egzemplarzy, co jest dla tak niszowej tematyki prawdziwym ewenementem. Planujemy z Dieterem 21 sierpnia około 3-godzinny webinar live, podczas którego zostanie skomentowana aktualna sytuacja w niebie i na ziemi oczywiście, a także odpowiemy na wasze pytania. I jak zawsze będziemy przypominać o mocy tkwiącej w nas. To spotkanie będzie płatne. Oczywiście będziemy nadal zamieszczać na kanale YouTube również bezpłatne materiały. Osoby zainteresowane spotkaniem na żywo z Dieterem, proszę o maila pod adresem spotkaniezdieterem@gmail.com, abyśmy wiedzieli, jak dużą platformę zarezerwować na Zoomie. Adres tego maila znajdziesz również w opisie do tego wideo. Możecie już teraz wysyłać pytania. Przyjazd Dietera do Polski przed końcem sierpnia jest pod wielkim znakiem zapytania. W jego greckim gaju oliwnym rozbiło namioty i zaparkowało swoje kampery ponad 60 rodzin z Niemiec, Austrii i Szwajcarii. Większość z nich szuka u Dietera moralnego i duchowego wsparcia w związku z drastyczną sytuacją w krajach niemieckojęzycznych. Dzisiejsze nagranie chciałbym zakończyć krótkim cytatem z genialnej książki Davida Hawkinsa Siła czy moc. Posłuchaj. Brak poczucia humoru jest groźny dla zdrowia i szczęścia. Systemy totalitarne są zupełnie pozbawione poczucia humoru na jakiejkolwiek płaszczyźnie. Śmiech, który przynosi akceptację i wolność, jest zagrożeniem dla rządów siły i strachu. Trudno jest gnębić ludzi, którzy mają poczucie humoru. Strzeż się wszystkiego, co pozbawione jest poczucia humoru, osób, instytucji i światopoglądu. Brak poczucia humoru zawsze towarzyszy dążeniu do kontroli i dominacji, nawet jeśli oficjalnie ustanowionym celem jest zapewnienie dobrobytu i pokoju. Tyle Hawkins. A więc, moi drodzy, jest dobrze. Wszechobecny absurd zaczyna powodować u coraz większej liczby osób śmiech. A tam, gdzie jest śmiech, jak już mówiliśmy, nie ma lęku. Śmiejmy się więc. To nasz czas, nasze przebudzenie. Pozdrawiam ciepło. Tomek.